Dzisiaj, widzowie, czekamy na update i trochę do niego jeszcze tam zostało. No co? Co? O co chodzi? Hmm. Ja mam gdzieś... Z... Ja chyba mam z dwadzieścia ileś tam y, tysięcy wyświetleń. Jezu, co to za P V P się tu dzieje w rezydencji? Nie no, ja zaraz serwer zmienię, to jest nienormalne, co tu się dzieje. Ludzie. Okej. Dobra, jedna osoba jest, czyli to ty pewnie. Co? Mm, jeszcze, ej, jak coś, to mam dla was złą wiadomość. Ma, musicie chyba zdążyć w siedemnaście minut, żeby był full moon i zrobić trialsa. Bo jeśli nie zdążycie, to będzie szybciej update, albo o osiemnastej będzie ten update. O, ale dzięki za lajka, panowie. Trzy osoby oglądają. To wy? Dobra. O, dwa lajki. Dobra, jaki stok? Możemy zobaczyć pierwszy i ostatni raz, jak Rumble i Pain są legendarnymi owocami w progresie. Ostatni raz możemy to zobaczyć. Macie, widzowie... Co? Chyba. Możliwe, ale chodzi mi o to, że... Nie, Pain chyba tak. Dobra, więc tak, widzowie. Ja, ja jestem youtuberem tutaj, polskim, że odliczamy do update'u jak coś. I tak, tu mamy Rumble Fruta. Tak, jak chcesz, możesz. Rumble Fruta mamy, tutaj Paina. No więc tak. Ogólnie to spoko. Co? Co? Tak, tak, tak.
Ja, ja jeszcze muszę. Ja jeszcze tam wejdę. Chyba? Nie w czwórkę? E, chyba? No we czwórkę da się, ale nie da się chyba w pięć osób. Da się? O kurde. Tylko pójdźmy do marynarzy, jak będzie event razem, dobra? Nie no, chłop ma Dark Coata i Shadow Fruita. O kurde, czterech znajomych tu jest. Aż. Hmm. Dobra. Z ostatniego, widzowie, rola, jak na teraz, ostatni roll w Blox Frucie, dostałem Blizzarda. I tak. Mamy tutaj na przykład Pain Fruit. I tak. Zobaczymy, widzowie. Jeszcze trzynaście minut takie. Poczekamy, zobaczymy, czy wywali nas z serwera. Ja? Nie wiem, ja na razie czekam na update tu sobie. Dobra, możemy spróbować. Bije się bez Buddy. O, nice. Z- Dobra, umarłeś. G G. Ech. Jeszcze raz chcesz, mówisz? Co ty używasz? A, dobra. To kogo? Ja takie, ja takie combo też umiem zrobić z tym w ogóle. Z tamtym. Już? Dobra. Ła. Ale miałem mało H P. Czekaj.
Co? S- Walczysz czy co? Odpaliłeś, czekaj, co ty masz? Nie wiem, co ty masz. A human chyba, tak? Humana masz, dobra, już czaję. Humana... Z Humana rzadko widziałem. Grałem z Humanem bardzo rzadko, ale... Ile ty masz w ogóle bounty? Nie wiem. Rabi labirynt, labirynt, Rabito, dobra. A my tu widzowie jeszcze czekamy na update. dziesięć minut. Dobra. Ale wie, macie chyba z dziesięć minut z tego co wiem. Żeby zrobić to. Patchworki. Już jestem full moon? Jest. Robicie czy co wy tam robicie, bo ja nie wiem. Co się dzieje? Aha. No to fajnie. No to gdzieś dziewięć minut jeszcze. Jezu, ale proszę, żeby nie było żadnych opóźnień. Blox Fruits, błagam was. Nie przestawiajcie, nie każcie nam czekać trzydziestu minut kolejnych. Kolega czekał tu z dziewięć osiem godzin, a ja czekałem, nie wiem, godzin może cztery godziny, okej? Więc... Ile w ogóle czekaliście na ten update? Co? O co chodzi? No, co? Mirage'a, a po jak byśmy ogarnęli te wszystkie rzeczy tam potestowali, to mogliśmy by to robić wszyscy, nawet to Mirage'a. Szczerze. Mm, chyba wszyscy, tak? Wszyscy mają V cztery?
No tak. Czemu? O, dobra, można. To ja, ja chcę z wami. To ja idę po God Humana. Albo nie. W sumie San, Sanjmina wezmę. Na lighta? Dobra, to może być. Ma... Panowie, siedem minut. Radzę się sprężyć. Ra, radz... No to nieźle. Ja ogólnie w piratach mam trzy miliony. Chodźcie szybko. O, fajnie, fajnie. Ro, dobra, ro... No to szybko, bo mamy sześć minut niecałe, z- zaraz będzie. Że my nie zdążymy, te... Ej, sądzę, że nie zdążymy rajda zrobić. Chyba że o osiemnastej przełożą, ale mam nadzieję, że nie. Ja mam nadzieję, że nie. Buddha, Blizzard, Kitsune Portal. Tylko musimy szybko zabijać. Co? Czekaj, co żeś zrobił? A, no. Właśnie Blizzard jest skillowy, ale ta V jest nieskillowa, szczerze. Bo jak podejdziesz, to jest nieskillowy już combo. Ale jak tak zrobisz combo ten, takie y, bez V-ki. Tak, to akurat tak. No. No skill... Ja znam. No. Do... W ogóle Dough Fruit, no to on jest taki... Fru, pół, to jest taki owoc pół skillowy, pół nieskillowy, bo da się combo zrobić skillowe, ale nie, da się też nie zrobić. No też. Też.
Ja akurat nauczyłem się niedawno robić tak, że yy, robisz Z na przykład przy portalu i rozkręcasz typa tym tornadem przy C D K. To jest mocno. Się nauczyłem to robić w końcu. I później od razu X-em celujesz i combo wychodzi łatwo. No. <clears throat> Kto ma, kto miał portal albo ma, to wiesz, wie, o co mi chodzi. Dobra, cztery minuty mamy. No. Dobra, witam, widzowie. Wszystkich witam. Dobra, widzowie. Kurde, ratuję cię. Kogo tam biją? Jezu, mi się pół, nawet pół, połowa V cztery mi się nie załadowała. Nie, ale Blizzard jest mega dobry akurat na rajdy. Szczerze. No albo taki Dragon, i East, czy coś, nie wiem. Patrzcie, najlepsze combo. Blizzard V na bossie robicie, y, East, East Dragon spami ile się da atakami w bossa, a Budda spami M jeden-ami. A wiecie najprawdopodobniej na czym y, po, y, miało polegać ta Budda? Że wbijacie se mastery na niej y, p- na atakach, nie? A ktoś tam wymyślił, że po prostu M jeden-ami będziemy bili. Typowi gracze, nie? W Blox Fruitach. Ciekawy pomysł. Hmm. Dwie minuty? Dwie minuty. E, mam złą wiadomość. Nie uda się. Dwie minuty. Niecałe. Nie wiem, może. No dobra, mam nadzieję, że zdążymy. Dobra, spamimy, spamimy ile się da, panowie. Spamimy tutaj. Walić, wszystko spamić. Ja, ty- ja nie mam, ale spamimy.
A. Tak, ale oni pewnie tam o minutę się mogą spóźnić to nawet. Szybko. Proszę, róbcie tego bossa. Jest trzydzieści. No i zaraz będzie shutdown. Ma- uda się chyba. No proszę, proszę. Albo shutdown. Nie wiem. Gdzie jest boss? O tu! No zaraz będzie. Jest! Udało się! Udało się! Dobra. Shutdown! Róbcie shutdown serwerów! Błagam! Mam wyjść i zobaczyć, czy każdy idzie do marynarzy teraz. E, zobacz, zobacz. Ja nie, poczekajcie chwilę. Ja zobaczę na telefonie. Poczekajcie, nie musicie. Nie, wy, nie róbcie tego. Za niedługo. E, oni dali na szóstą, oni dali na osiemnastą trzydzieści teraz. No, no naprawdę tak przedłużyli to. No nie, idziemy w coś innego grać. Ewidentnie. Nie opłaca się. Dobra, nie, ja chyba idę coś innego grać. Tak bez sensu.
Mm, nie wiem, no ale... Dlaczego... I... Ile ty masz? Nie wiem. W marynarzach? A, no to stój. Y, sześć, sześćset dwadzieścia osiem. No jak oni tak, mo- jak ta gra może tak ludzi skamować, no. No mogli przydać na tą osiemnastą trzydzieści już na ten i zostawić, a nie cały czas zmienili. Jezu. Idziemy, gr- kto chce grać coś innego? Kto może coś innego zagrać teraz? Dobra, nie widzowie, przekładamy live'a na osiemnastą. Jak coś. Pozdrawiam.